Proszę połóż lub usiądź wygodnie. Zamknij oczy i skoncentruj się na oddechu. Z każdym swoim wdechem wypełniaj się spokojem i oczyszczającą energią. A z każdym wydechem wypuszczaj wszystkie negatywne myśli i emocje. Wdech. Wdychasz wszystko, co ci służy. I wydech. Wypuszczasz wszystko, co negatywne. I wdech. Wdychasz wszystko, co ci służy. I wydech. Wypuszczasz wszystko, co negatywne. I jeszcze raz wdech. Wdychasz wszystko, co ci służy. I wydech. Wypuszczasz wszystko, co negatywne. Pozwól, by twoje ciało i umysł stanęły teraz tu w harmonii z otaczającym cię światem. Poczuj, jak twój spokojny oddech płynie i płynie przez twoje ciało, przynosząc ci ulgę i relaks. W tym momencie pozwól sobie na całkowitą obecność w tej cudownej przestrzeni, w tym polu kwantowym nieograniczonych możliwości, w twoim najwyższym i najczystszym ja, w twoim jestestwie, w twojej czystej jaźni. Ta podróż jest w pełni bezpieczna, a ja od początku do końca będę w niej z tobą i przy tobie i będę cię wspierać swoją energią. Wyobraź sobie teraz, że stoisz przed windą. Winda wykonana jest z lśniącego, polerowanego metalu, z przeszklonymi ścianami, przez które prześwituje wszechobecne światło. Drzwi otwierają się z cichym szumem, zapraszają cię do środka. Wchodzisz i patrzysz na panel z przyciskami, gdzie jeden z nich, jaśniejący delikatnym, ciepłym światłem, przykuwa twoją uwagę. To przycisk, który zabierze cię tam, gdzie spotkasz się ze swoją przeszłością.
Naciśnij go. Nacisnąłeś i czujesz, jak winda zaczyna delikatnie i płynnie unosić się w górę. Z każdym piętrem nawet nie wiesz, ile ich jest i ile będziesz jechać, ale które zostawiasz za sobą. Czujesz, jak zapadasz się w coraz głębsze odprężenie. Twoje ciało staje się coraz lżejsze, a umysł coraz bardziej spokojny, ale radosny, cieszący się na to spotkanie. Docierasz na górę. Czujesz niewyobrażalną lekkość i spokój, ale też podekscytowanie przed nadchodzącym spotkaniem. Drzwi windy automatycznie otwierają się. Wychodzisz z windy i twoim oczom ukazuje się imponująca kuta żelazna brama z dwoma skrzydłami. Jest przyozdobiona przepięknymi, wykutymi wzorami roślinnymi, a przez ich przerwy prześwituje obietnica tajemnego, wewnętrznego świata. W lewym skrzydle bramy wyci tabliczka z napisem Ogród uleczenia. Pchnij delikatnie bramę, która otwiera się właśnie z cichym skrzypnięciem, zapraszając cię do środka. Po otwarciu bramy i wejściu do ogrodu przed tobą rozpościera się wąska ścieżka, cała z naturalnego białego kamienia. Idź nią. Ona poprowadzi cię w głąb ogrodu. Idź tą ścieżką. Idziesz, a słońce świeci jasno na bezchmurnym niebie, rzucając ciepłe płomienie wszędzie i na wszystko, co napotka na swojej drodze. Powietrze w tym ogrodzie jest nasycone zapachem kwitnących kwiatów. Tu i ówdzie pośród zieleni błyskają kolory dzikich maków i głębokie błękity dzwonków. Po bokach ścieżki niewielki strumień przepływa leniwie, tworząc delikatny, uspokajający szum wody. Jego brzegi są obramowane kamieniami i obfitują w paprocie oraz wilgotne mchy, które dodają poczucia świeżości i życia. Spójrz przed siebie. Dostrzeż w dali na końcu ścieżki przed sobą ławkę wykonaną z bielutkiego drewna, ławkę umieszczoną pod rozłożystym drzewem. Jego liście szeleszczą lekko na wietrze, tworząc kojącą melodię, która wzmaga uczucie spokoju, beztroski, szczęścia, bezpieczeństwa. Siadasz na ławce.
Jest cicho, jest spokojnie, jest radośnie. Jesteś w lekkiej ekscytacji, jakby radosnym oczekiwaniu. Nagle czujesz za sobą czyjąś obecność, ale jesteś spokojny, bo wiesz, że niczego nie musisz się bać. Wstań więc z ławki i spójrz na drzewo, za drzewo, pod którym siedzisz. Powoli zza tego drzewa wyłania się postać. Jest przyjazna, więc nie musisz się jej bać. Zobacz, jak powoli nabiera kształtów. Jak wygląda ta postać? Czy ma postać ludzką, czy jest energią, czy ma kolor, fakturę? Może czujesz jakiś zapach? Ta postać to twoja niechciana przeszłość. To twoja niechciana przeszłość. Jak wygląda? Czy jest to mężczyzna, czy kobieta? Jaki ma kolor włosów? Jakie oczy? Jakie emocje dostrzegasz na jej twarzy? Czy nosi ubrania, które przypominają ci jakiś konkretny okres w twoim życiu? Może trzyma przedmioty, które mają dla ciebie szczególne znaczenie. A może jest ptakiem, kwiatem, zwierzęciem, kolorem lub obłokiem pary? Przyjrzyj się jej bardzo wyraźnie. Jak wygląda twoja przeszłość? Pozwól sobie na chwilę przyjrzeć się tej postaci i poczuć, teraz poczuć, jakie emocje się w tobie pojawiają, gdy widzisz swoją niechcianą przeszłość. Czy jest to smutek, gniew, nostalgia, lęk, żal, ból, czy mieszanka różnych uczuć? Niezależnie od tego, co teraz odczuwasz, pozwól sobie na to. Nie stawiaj oporu. Po prostu zauważ te emocje i zaakceptuj je. Pozwól, żeby pojawiły się i przeminęły. Zamień je w chmury na niebie, które przepływają przez nieboskłon i znikają daleko, daleko.
Podejdź teraz do swojej niechcianej przyszłości. Spójrz na nią z miłością, akceptacją i zrozumieniem. Spójrz na nią i powiedz do niej: dziękuję Ci za to, że byłaś moim katalizatorem do zmiany. Dziękuję Ci za te wszystkie doświadczenia. Dziękuję Ci za istnienie przeciwieństw, lęków. Dziękuję Ci za te chwile, kiedy radość mieszała się z żalem. Dziękuję Ci za ból, dziękuję Ci za to wszystko, czego chciałam, a przede wszystkim czego nie chciałam. Dziękuję Ci za łzy, za cierpienie. Wiem, że nie chciałaś mi tego zrobić. Wiem, że tak zostałaś zaprogramowana. Wiem, że nie robiłaś tego specjalnie. Ale dzięki temu jestem teraz tu, gdzie jestem. I mam szansę na życie życiem moich marzeń. Dziękuję Ci za to, że sprowadziłaś mnie na kolana czasem tak bardzo, że nie mogłam wstać. Ale jak już wstałam, nie będę wegetować. Będę żyć najszczęśliwszym życiem moich marzeń. Dziękuję Ci za to. Tak niewiele osób ma na to szansę. Tak niewiele osób żyje szczęśliwie, a tak wiele osób żyje byle jak. Ale nie ja. Już nie ja. Dziękuję Ci za to. Jednak nie możesz już pójść za mną tam, dokąd ja teraz się udaję. Dziękuję Ci za wszystko, czego mnie nauczyłaś. Dziękuję Ci za każde wyzwanie i każde zwycięstwo. Teraz nadszedł czas, aby się pożegnać. Uwalniam Cię i puszczam Cię mocno. Jestem gotów iść naprzód, wolny od ciężaru przeszłości. Puszczam Cię więc wolno i uwalniam się od Ciebie. Ty, moja przeszłości, nie będziesz mi już więcej dyktować tego, jak ma wyglądać moja teraźniejszość i moja przyszłość. Jestem wolna. Jestem nareszcie od Ciebie tak bardzo wolna.
Pomachaj jej na pożegnanie. Odwróć się i wróć ścieżką, którą przyszłaś do tego ogrodu. Wyjdź przez bramę, nie oglądając się za siebie. Właśnie zostawiłaś niechcianą przeszłość za sobą. Tam, gdzie idziesz, nie jest ci już potrzebna. Tam, gdzie idziesz, jest inaczej. Tam, gdzie idziesz, jesteś wolna i sama kreujesz najszczęśliwsze życie swoich marzeń. Wsiądź teraz do windy, którą przyjechałaś i zjedź na dół. I bądź ze mną tu i teraz. I pozwól sobie teraz cieszyć się tym uczuciem ulgi, wolności i szczęścia. Właśnie zaczęło się twoje nowe, cudowne, wspaniałe życie. Bardzo cię kocham. Jesteś cudem. Gratuluję ci.